Umiłowani przez Pana Jezusa, Bóg powołuje człowieka do świętości przez Ducha. I od momentu Chrztu Świętego mówimy, nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego i Duch Boży mieszka w nas, uzdalnia nas do rzeczy wielkich, do wyznawania wiary, do pójścia drogą powołania. Pierwsze czytanie, które dzisiaj w liturgii Słowa prowadzi nas ku zrozumieniu tej wielkiej godności, jaką Pan Bóg nas obdarza, to jest historia Samuela, który słyszy w świątyni głos Boga, ale nie wie do końca, jak się zachować, nie wie, co się dzieje, nie rozumie tego wszystkiego, co się dzieje i potrzebuje przewodnika. Heli, ten, który był wychowawcą, ten, który prowadził go w tej służbie świątynnej, rozumie, co się dzieje i niejako pokazuje mu sposób postępowania, otwarcia na tą relację z Panem Bogiem, żeby otworzyć serce, wyrazić gotowość. Rzeczywiście widzimy dalej, Samuel w ten sposób postępuje. Buduje niezwykłą relację z Panem Bogiem tak, że staje się przewodnikiem dla całego narodu izraelskiego. Ale na samym początku nie wie, w jaki sposób odnieść swoje życie do tego głosu. Nie wie nawet, co to za głos. Myli go z czymś przyziemnym. Myśli, że to Heli go woła. Drugie czytanie. Święty Paweł Apostoł, mówiąc do Koryntian, do każdego z nas mówi, że nasze ciało właśnie jest świątynią Boga, jest świątynią Ducha Świętego, że wszystko, co stworzone przez Boga, dobru ma służyć i na dobro ma być skierowane. Stąd też ciało nasze, jako stworzone doskonale, ma być skierowane ku Panu Bogu, żeby wyrażać tą wielką godność. Służyć Panu Bogu to wsłuchiwać się w głos Pana i rozeznawać Go. Pan Bóg szerzej widzi niż to, co jest tylko moim pragnieniem. Gdybyśmy mieli iść za swoimi pragnieniami, to wychodzi na to, że korzystanie z wolności zrywa niejednokrotnie naszą relację z Panem Bogiem. Chociażby nam się wydawało w naszym pragnieniu, że wszystko jest jak najbardziej usprawiedliwione, że naprawdę tego potrzebuję czy chcę, że widzę, że naprawdę może przynieść mi to korzyść. Kiedy idę tylko za swoimi pragnieniami, nie rozumiejąc do końca tego wszystkiego, co ma mnie prowadzić do Pana Boga, mogę zerwać niepotrzebnie tą relację z Bogiem. Granicą chrześcijańskiej wolności więc jest poczucie osobistej godności, którą otrzymałem poprzez to, co Pan Bóg mi dał przez swojego Syna na krzyżu, w miłości. Granicą mojej wolności jest poczucie tej godności dziecka Bożego. Stworzenia, które ma być skierowane ku chwale Bożej.
Że ja sam sobie mam wyznaczyć tą granicę, ale nie żeby siebie ograniczać, tylko żeby jeszcze raz, jeszcze bardziej zrozumieć, może po raz pierwszy, może tak bardzo mocno odnieść się do tej relacji z Bogiem, że jestem dzieckiem Bożym, stworzeniem. W końcu Ewangelia pokazuje nam powołanie pierwszych uczniów. Jeden z nich to Andrzej, który jak tylko spotkał Mesjasza, z zachwytem mówi do swojego brata: znaleźliśmy Mesjasza, jakby skarb, jakby odkrył coś niesamowitego. I idzie pokazać Chrystusa. A kiedy Chrystus spogląda na Piotra, na Szymona, mówi: ty będziesz teraz Piotr. I daje mu nowe imię, niejako wyznaczając mu nową misję. My wiemy, jaką misję. To ten, który przewodzi Kościołowi, a później kolejny papież przez wszystkie wieki Kościoła daje nam sukcesję apostolską, a więc sakramenty i nauczanie Kościoła. Do tego nauczania Kościoła chciałbym wrócić, bo my jesteśmy z jednej strony jak Samuel, który słyszy głos Boga w swoim sercu, ale nie zawsze wiemy, jak postępować. Nie dalej jak wczoraj z księdzem Radkiem, z księdzem proboszczem rozmawialiśmy o tym, że wielkim błędem w rozumieniu tego, czym jest sumienie, byłoby myślenie, że sumienie jest wyznacznikiem wszystkiego. Tego, czy jestem dobry, czy nie, że to sumienie powie mi wszystko. Rzeczywiście, ale tylko wtedy, kiedy to sumienie jest prawidłowo uformowane, ukształtowane. A więc Kościół jest dla nas jak ten Heli, który prowadzi nas, który jest dla nas przewodnikiem. Mówi nam nieraz, w jaki sposób właśnie wprowadzić w życie ten głos, który od Boga słyszymy. Ale z drugiej strony mamy być nie tylko jako ci, którzy się wsłuchują w głos Kościoła, ale my też jesteśmy Kościołem, więc mamy być jak Andrzej, iść do innych ludzi i mówić: znaleźliśmy Mesjasza, Chrystusa. I wiemy, gdzie On jest i Go przyprowadzić do tego zrozumienia pełnego, do odkrycia wielkiej godności dziecka Bożego. Dwa wielkie zadania: wsłuchiwać się, rozeznawać i poprzez to rozeznanie przyciągać innych.